Yo, siemanko, z tej strony Marty, dzisiaj nagrywam odcinek z Brawl Stars. To będzie moja nowa seria na moim kanale. Zostawcie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, żeby był następny odcinek. Dzisiaj zagramy sobie Gem Graba. Gem Graba sobie zagramy i Showdowna na solo. Pokażę wam, jakich mam brawlerów. Shelly, Nita, Shelly na ósmym, na ósmej randze, Nita na siódmej, Colt też na siódmej, Bull na 15, Jessie na siódmej, Brock na siódmej, Barley na siódmej, Poco na siódmej, Rico na siódmej i Darryl na szóstej. I dzisiaj sobie otworzymy skrzyneczkę. Sorry za mój głos, bo jestem chory. I sorry, że tak długo nie było filmów. No to ja robię cięcie i przechodzimy do gierki. Jesteśmy już w gierce. O, jak widzicie, mamy Franka i Spike'a, jak dobrze pamiętam. I Spike'a. No i teraz pyk, ultem. I sorry, że tak jest cicho, bo jest muzyczka i nie chcę, żeby były prawa autorskie. I jest Shelly leży. I teraz, i teraz, i teraz, ajajaj, ból. Ból swoim ultem mnie dojechał. Dobrze, że mamy Franka. Frank bije na daleko. I Shelly? Jest Shelly. Teraz Penny. Też Penny jest. Dobra, i teraz trzeba Bulla. Bulla tam trochę trzeba docisnąć. Ale najpierw tą Shelly. Kurde, Shelly zabiła nam Franka. Tak, tak. Nie, Penny zabiła Franka. Jest Penny, leży. Teraz po tym meczyku zagramy jeszcze Showdowna. Kurde. Dawaj, nie! Kurde, mógł wziąć. Dobra. Coś ugramy. Może jeszcze się uda ugrać. Ała. Dawaj, dawaj, ugrasz, Frank. Biegniemy szybko. Szybko. A i będzie nowa postać, będzie chyba jutro albo pojutrze, za 2 dni, albo za jeden dzień, jutro właśnie. Będzie postać, która nazywa się Carl i ona będzie miała coś takiego, że będzie rzucać kilofem. O, właśnie ta postać, Carl.
Tutaj nie wiem jakie ma, ale taki fajny będzie chyba. Mam nadzieję, że będzie w skrzynce, bo bardzo chcę go trafić. Otwieram skrzynkę. Może coś wypadnie fajnego. 50 golda, 4 do Rico i do Nity 8. No nic nie ma ciekawego aż tak. Tutaj chyba teraz gramy Shutdowna. Shadow. Nie, Shutdown. Shutdown, przepraszam. No to zagramy sobie Brokiem. Bo od niedawna mam Broka, bo od 1000 pucharków z Broka ja mam 1086. No i mam nadzieję, że wygram. Broka mam na powerze chyba drugim. Dobrze pamiętam? No dawaj, dawaj. Ach, zabiła mnie. Jak chcecie następny odcinek, to 5 łapek w górę, zostawcie suba, dzwona, żeby mieć powiadomienia o moich filmach. No i napiszcie jakiś fajny komentarz, to na przykład napiszcie nowy brawler, to przypnę wam serduszko. Ajajajajaj, Frank, zostaw. No nie wiem, tutaj lipna sprawa, bo tutaj dwa dobre bardzo, dwóch dobrych brawlerów jest koło mnie. Ból. Jak chcecie następny odcinek z kolegą albo bratem, to mówcie. Piszcie, znaczy. Ale on go zabił. Ajajaj, słabo mi dzisiaj idzie. Dobra. Gramy teraz, bierzemy kogoś innego. Teraz bierzemy Bula. I zobaczycie, jak ja dobrze gram Bulem. Jak chcecie, to wbijcie do takiego youtubera, mojego kolegi, Presku się nazywa. Znaczy w Brawl Stars nazywa się Presku, a na YouTubie nazywa się Dżajowski. No, wbijcie do niego jak chcecie. Możecie też zasubskrybować. No nie wiem, możecie... O, polubcie mojego Instagrama, który będzie w opisie. A tutaj El Primo chce mnie dojechać, ale ja mu nie dam. O nie, Darl i El Primo są na mnie. O nie! Ucieczka! Uciekaj! Ach, kurczę. Nie wytrzymam. Ej, przepraszam, że dzisiaj mi tak słabo idzie. Dzisiaj nie mam dnia dobrego takiego. Dobra, wychodzimy. Nagramy jeszcze sobie... Co jest tu? Możemy zagrać Heista. I nie wiem, co zagramy. Darlem, bo ja też dobrze Darlem gram.
I w następnym odcinku, jak zostawicie 5 łapek w górę, to będzie następny odcinek. A jak zostawicie 10, to zrobimy opening. Zrobimy z 20 małych chestów i 1 albo 4 duże. Znaczy te fioletowe, big chesty. No i jak chcecie, to zostawcie tę łapeczkę, bo mogę zrobić wam. To ostatnia nasza gierka będzie. O, tu Barley. Ucieczka. Aj, aj. Ta Pam mnie bije bardzo. No i właśnie teraz sobie. O, ktoś mnie ogląda. O, ty Barleyu brzydki. Nie, nie zabijaj. <laughs> Zabił mnie. Ale Brock nam pomógł. Jak chcecie, to zostawcie pod tym odcinkiem. O, mam pomysł. Zostawicie 10 łapek w górę, będzie opening. 5 następny odcinek. A jak będzie 7, to lecimy, będziemy grać z bratem Duosa. Jak chcecie, oczywiście. Nie, to nie musimy grać. To od was zależy, czy zostawicie łapeczkę. Mi to bardzo pomaga. No niestety przegrany meczyk. Ostatni meczyk był. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Ja byłem Marcys, nagrywałem Brawl Stars. Nara!